Katolikiem. Katolicy koncesjonowani, którzy pójdą na układ z tym światem, oni jeszcze jakiś czas będą funkcjonować. Ostatecznie tak pójdą do wycinki, bo są katolikami. Bo my w tym walcu światowej rewolucji jesteśmy jak piachem rzuconym te tryby. No, będziemy zmiażdżeni. I na to trzeba przygotować nasze dzieci. Będziesz wykluczony.
This destructive tolerance of evil. That only our faith in the wisdom of Christ can save us. But it requires warriors ready to risk their reputations, their names, even our very lives, to stand for the truth.
Co ksiądz czuje, jak ksiądz widzi, patrzy, słyszy, co się dzieje z Kościołem?
To trudno chyba w kilku słowach odpowiedzieć jest na to pytanie. Co czuję? Czuję złość. Czuję złość, bo widzę tak wiele dusz, które cierpią, które idą na potępienie, widzę cywilizację, która upada i wiem, że tak łatwo Kościół mógłby to zmienić. Widzę jakby ten potencjał, tą moc Kościoła. Gdyby struktury kościelne żyły wiarą, to mielibyśmy naprawdę inny świat. Tyle dusz mogłoby otrzymać prawdę, tyle takich ważnych cywilizacyjnych decyzji mogłoby być innych. Kościół mógłby tak wiele dzisiaj zrobić. A więc gdy widzę ten stan Kościoła, no to z jednej strony chce mi się płakać, z drugiej strony <laughs> zaciskają mi się pięści. Tak Pan Jezus do tego dopuścił i każdy z nas musi w tej sytuacji robić to, co może. Także ani nie poddaję się, <laughs> ani nie płaczę, ani nie zaciskam tych pięści, tylko robię to, co mogę.
Co
Co